Piotrek pisał artykuł o tym.
Cześć. Dzisiaj opowiem Wam przykrą historię i to również będzie skierowane, nie wiem do końca, gdzie tu się patrzeć, tu chyba. I to też będzie skierowane do w większości do takich ludzi, którzy jakby przyjeżdżają tutaj i są nowi. Dostałem wczoraj e-maila, czy tam e-maila chyba, od mojego byłego nauczyciela ze szkoły. Z, z, był on moim nauczycielem, miałem tam z nim chyba ze dwie klasy na uniwersytecie i to jest facet, który jest po prostu starszy ode mnie może z dziesięć piętnaście lat i jego, jego historia niech będzie przestrogą po prostu dla nas wszystkich, czy dla was zwłaszcza, którzy tu przyjeżdżacie i nie wiedzą, o co chodzi. Jakby elementem tego funkcjonowania w Ameryce jest takim elementem ukrytym albo niebezpiecznym jest właśnie zagadnienie ubezpieczenia zdrowotnego. Stany Zjednoczone to jest jedyny kraj chyba pośród tych rozwiniętych krajów pierwszego świata, uprzemysłowionych, który do tej pory nie posiada uniwersalnej opieki zdrowotnej i generalnie rzecz biorąc, czyli takiego zusu w pewnym sensie, czyli opieki zdrowotnej tak, takiej jaka jest, funkcjonuje w Polsce. Tutaj opieka zdrowotna, ubezpieczenie zdrowotne jest ściśle powiązane ze swoją, swoją pracą. Jeżeli tracisz pracę, to tracisz ubezpieczenie i lądujesz pod mostem. Brak ubezpieczenia i rachunki medyczne związane z jakąś tam opieką zdrowotną to jest przyczyna numer jeden bankructw w Stanach Zjednoczonych. Po prostu chorowanie w Stanach jest bardzo, bardzo drogie. Jeśli masz coś poważnego, masz przerąbane, gdy nie jesteś ubezpieczony. Dlatego trzeba brać pod uwagę to zagadnienie, gdy się tutaj ewentualnie przyjeżdża i tak dalej, myśli o przyjeździe. Gościu będzie mnie chyba teraz brał, rozładowywało. Ja mu tam nie zaczekowałem tego. I historia mianowicie jest następująca. Aha, on idzie do sąsiada niestety. Ale daje mi już siedemdziesiąt dziewięć, czerwone światło, więc za niedługo też będzie. Więc gościu jest moim nauczycielem i wysłał teraz e-mail do wszystkich znajomych na Facebooku, których tam posiada, z prośbą o pomoc, o pieniądze. I opisuje w nim, w tej wiadomości swoją historię. Facet zachorował, nie podaję szczegółów, nie wiem jaka to jest choroba, ale to jest jakaś poważna choroba i napisał, że on po prostu był na granicy śmierci, wyratowali go gdzieś tam w szpitalu, jest na jakichś lekach. Stracił pracę, nie wiem kiedy, to chyba jakiś czas już temu stracił pracę. Odeszła od niego wiele, dziewczyna, z którą byli razem wiele, wiele lat. Zabrała mu koty. To jest śmieszne. Pośród tej całej litanii, tych nieszczęść, gościu na, na końcu dodaje, że ko- koty mu zabrała. Jakby to był jakiś Jakikolwiek czynnik w tej całej sytuacji, nie wiem. Mm, zaraz wywalą go z mieszkania, bo nie płaci rentu, nie ma pieniędzy na rachunki, nie może podjąć pracy, zajęli mu samochód za niespłacanie samochodu, po prostu wszystko potracił. I prosi w tym mailu, aby wysyłać mu pieniądze na, na to, żeby mógł przeżyć. Mm, podaje tam rachunki swoje, ile on płaci za różne rzeczy. Jak ja patrzę na te rachunki, to według mnie to są po prostu kwoty pod, podniesione trochę do góry. Nie, nie musisz tyle płacić, ja płacę mniej. Są sposoby na to, żeby jakby na przykład za jedzenie, miesięczny rachunek za jedzenie dla singla albo rachunek za telefon, to są niepotrzebnie takie duże. To jest właśnie taka ilustracja amerykańskiego podejścia do życia. Amerykanie mają inny stosunek do pieniędzy i do życia. Oni są o wiele bardziej tacy nieodpowiedzialni i lek-, lekko duch, du-, duszno traktują te sprawy finansowe. I ten facet zawsze, on zawsze sprawiał na mnie takie wrażenie, że on był strasznie taki właśnie dupowaty. Nie do rajdy, taka fajtłapka. Aczkolwiek zawsze dawał mi dobre oceny. I w sumie dobrze wspominam te zajęcia z nimi. Czasem jak dostawałem A minus, to głównie, o, rozładowują mnie już. To za spelling. Po prostu jak pisaliśmy jakieś eseje, to miałem nieraz problem z, z, mm, z, z pisownią. I tam robiłem błędy, ale no i tam jakieś minusy. O, kolega mi coś jest. Prze-, ale przeważnie dobrze go wspominam, tylko pamiętam, że zawsze był taki dupowaty i pamiętam, że też, że rozmawialiśmy kilka lat, wiele lat, to już sporo lat temu, yy, były takie czasy, że benzyna bardzo poszła do góry. Mm, była chyba po pięć dolarów czy z kawałkiem i była w mediach straszna taka nagonka, taka tworzona taka histeria, taka panika, że za niedługo ceny ropy poszybują do góry, że będzie bardzo, bardzo drogo. I, i ludzie, i to napędziło po prostu taką modę na to, żeby kupować samochody z małymi silnikami, które są, które mają niskie spalanie. Jakieś absurdalne rzeczy można było dorwać na eBayu, jakąś Hondę z lat osiemdziesiątych z jakimś malutkim silniczkiem za kilkanaście tysięcy dolarów się sprzedawało wówczas, pamiętam, gdy taki samochód normalnie jest wart tysiąc pięćset. I ten gościu, dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, że ten, ten nauczyciel właśnie w tych czasach facet wypieprzył, wchodziły wtedy Priusy. I facet, facet wypieprzył chyba z dwadzieścia pięć tysięcy dolarów czy z trzydzieści na używanego Priusa, hybryda. I opowiadał o tym mi, że to jest po prostu inwestycja. To jest taka inwestycja, że zwrócił mu się za dwadzieścia lat. <laughs> I to obrazuje jakby podejście do sprawy tego gościa. Bo ja patrzę na to z tej strony, ja mam inne podejście, ja mam po prostu takie podejście, Imigranta, no. Wiem, jak to jest. I bardziej takie mam bezkompromisowe podejście i roz... według mnie takie problemy z jednej strony one się budują latami. To są lata złych wyborów, to są lata jakby ignorowania pewnych rzeczy, nie uczenia się na błędów z jednej strony, a z drugiej strony no to jest jakiś element przypadkowy, no bo ta choroba to jest na pewno przypadkowa, aczkolwiek on był wegetarianinem, może nawet weganem przez te lata, jak ja go znałem. I, ale on był takim wegetarianinem ideologicznym, to na pewno nie jest, jeżeli on już wtedy miał jakieś problemy zdrowotne, to nie jest dobre trzymać się w takim momencie właśnie ideologii w imię czegoś tam, kosztem zdrowia praktycznie rzecz biorąc. No i taka smutna, facet był nauczycielem, profesorem na uczelni wyższej, co nie? Parę lat temu, a dzisiaj jest właściwie na pograniczy utraty mieszkania i wylądowania na ulicy na normalnym świecie. Jego rodzice na pewno już są starzy, gdzieś tam na jakichś emeryturach, cienko przędą. On był chyba z Virginii Zachodniej, czy skądś tam. No ciężko, ciężko ma i nie wiadomo, jak to się to dla niego skończy i, i to jest właśnie podejście też takie, takiego, takie podejście jakby odruchem jest prośba o pieniądze, a nie... No ciężko jest mi, mi uwierzyć, żeby nie mógł pójść do jakiejkolwiek pracy w Chicago mieszkając. Jest mnóstwo pracy nawet w czasach kryzysu i możesz się uchronić przed utratą mieszkania lub samochodu, ale też trudno mi jest mówić, bo nie wiem do końca, nie mam w ogóle pojęcia, na jaką chorobę on zachorował, czy może to w ogóle go powstrzymuje od chorowania, od pracowania. No i właśnie to jest taki, taka, ta jego historia niech będzie przykładem dla nas wszystkich, jak się funkcjonuje w kraju, który ma bardzo znikomą siatkę pomocy społecznej. Właściwie tutaj nie ma co liczyć, na co liczyć. Coś takiego jak renta zdrowotna w Polsce, tutaj jest bardzo ciężko to dostać. Najwyraźniej gościu się na to nie kwalifikuje, albo to są takie śmieszne pieniądze, co mu nie pomagają, albo to w ogóle jest jakiś scam i on opowiada jakieś nie wiadomo co, albo nie wiem, trudno jest mi sobie to wytłumaczyć, ale to nie jest odosobniony przypadek, żeby z pozycji nauczyciela on nie miał tenure, on nie miał, on nie miał, nie był profesorem na, jak to się nazywa, na etacie na uczelni, że nie może go cię zwolnić, co nie? On nie miał katedry. On po prostu był jakimś takim zatrudnionym pewnie, pewnie na umowę o pracę, zwykłym jakimś tam asystentem, asystentem profesora. On miał doktorat chyba. To był jego najwyższy level yy, wykształcenia. Ale z takiego poziomu facet w przeciągu paru lat ląduje na ulicy.
w tym kraju, co nie? Dlatego no, nakręciłem ten filmik, będę o nim opowiadał, nie wiem do końca, czy to jest dobry filmik, właśnie, ale właśnie opowiadam o zagadnieniu ubezpieczenia zdrowotnego. To są duże, du- drogie sprawy. Zwłaszcza jeżeli przyjeżdżasz z rodziną, zwłaszcza jeżeli dzieciaki masz małe, nie będą pracowały i żona nie będzie pracować, bo się musi o nimi opiekować. To jest duże obciążenie dla budżetu, jeżeli chcesz ubezpieczyć rodzinę. A jak możesz nie ubezpieczyć rodziny? Inna sprawa, gdy jesteś singlem. Inna sprawa, gdy podchodzisz do zdrowia tak jak ja. Ja właśnie dwa tygodnie temu zrezygnowałem z ubezpieczenia i odszedłem z pracy na etat i poszedłem, wróciłem na swoją działalność gospodarczą, więc w tym momencie nie będę miał żadnej, żadnego ubezpieczenia, oprócz ubezpieczenia w pracy, od wypadków w pracy. Natomiast tego ubezpieczenia medycznego również nie będę miał, ale ja jestem innym przypadkiem, ja do tego trochę inaczej podchodzę. Ja chciałbym, żeby ta historia, którą tutaj nakreśliłem, była taką przestrogą dla przeciętnego człowieka, który tutaj przyjeżdża jakby na pałę, bez przygotowania, bez przemyślenia pewnych spraw, bez odpowiedniego zaplecza finansowego, tylko na zasadzie, a może mi wyjdzie, nie? Jakoś to będzie. I bez angielskiego na dodatek jeszcze, no. Pakujesz się w kłopoty. A do tego jak nie zrobisz odpowiedniego researchu i zobaczysz, jak tutaj firmy mogą cię wykorzystywać, to no będziesz, wpakujesz się w niezłe gówno. Także polecam roztropności. W Georgii jest dzisiaj strasznie wilgotno i gorąco. I takie jest właśnie życie w Ameryce. Jest to z... A obie Ameryki jest, jest, są, kraj, są kontynentami olbrzymich kontrastów. Z jednej strony mamy do czynienia z potworną biedą, która graniczy właściwie przez ulicę z niewyobrażalnym bogactwem, z olbrzymim bogactwem. I te rzeczy fundamentalnie różne, przeciwstawne sobie, jednak funkcjonują w tej samej przestrzeni. Więc zarazem przyjeżdżając tutaj można sobie jakoś radzić i fajnie można tutaj żyć, ale jednocześnie to ryzyko upadku jest większe i ów upadek jest znacznie bardziej bolesny niż w swoim własnym kraju, w Polsce. Także myślmy o tym, co nie, myśl, przemyślcie sobie tę sprawę, róbcie research, jak to wygląda. Stan Illinois to jest to, gdzie ja mieszkam i o tym opowiadam. To są koszta kilkuset dolarów w górę, jeżeli chcesz kupić ubezpieczenie dla jednej osoby na wolnym rynku. Natomiast wy będziecie sponsorowani, mieli możliwość wykupienia takiego ubezpieczenia u swojego pracodawcy, wówczas ten koszt się zniża, bo pracodawca coś tam do, dokłada do tych planów grupowych, więc twoje składki są mniejsze, ale samo zagadnienie nie jest proste ubezpieczeń zdrowotnych, a dodatkowo jak musisz ubezpieczyć całą rodzinę, to te koszta znacznie rosną do góry.
I w scenariuszu, gdy nie zarabiasz dobrze, bo nie jesteś tutaj dobry, jesteś młody, jesteś nie, nie, nie masz doświadczenia i nie wiesz co i jak, i ktoś nad tobą bierze przewagę, no to liczy się każdy dolar, każda stówka ma znaczenie i no nie jest przyjemnie, nie? Dobra, to pozdrawiam, powodzenia i roztropności życzę. Na razie, bye.